Wow, tego się nie spodziewałem. Dwie karty TOTY w drafcie i to jeszcze dwa razy pod rząd. Nie posiadasz coinsów na paczki i składy? W takim razie wbijaj na supercoinsy kropka p l. Coinsy kupisz za pomocą wielu metod płatności i trafią one bezpiecznie na Twoje konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem Adryan macie pięć procent zniżki. Uwaga! Z okazji Team of the Year z kodem rabatowym TOTY dostaniecie aż piętnaście procent zniżki na coinsy. Dodatkowo kupując monety podczas promocji możecie wygrać jedną z trzech superkart. Szczegóły promocji w opisie filmu. Polecam. Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj draft, ale draft nie byle jaki, bo do trafienia w drafciku są karty TOTY i nie bez powodu mam na sobie tą koszulkę, bo jak wiecie, z Liverpoolu mamy właśnie najwięcej kart Team of the Year, także mam nadzieję, że ta koszuleczka ich przyciągnie. Pamiętajcie, że dwa tysiące łapek w górę to się równa kolejny draft na kanale. Pod ostatnim drafcikiem dobiliście tyle łapeczek, więc dzisiaj macie kolejny. No i jeżeli chcecie tego więcej, to zostawiajcie łapy do góry. Oprócz tego też oczywiście subskrybujcie kanał, taki czerwony przycisk jak ta koszulka, czy jak ten, który tu widzicie, kliknijcie tam na dole i będę bardzo zadowolony, nie przegapicie wtedy kolejnych filmów i streamów i myślę, że wy też powinniście być z tego powodu zadowoleni. W komentarzu możecie napisać, czy wam udało się trafić kartę TOTY w drafcie. Jeśli tak, to napiszcie koniecznie, jaką mieliście już sobie okazję przetestować, a my tymczasem lecimy. I moi drodzy, dzisiaj wyjątkowo znajdujemy się nie na moim koncie, a na koncie M W K, który kilkukrotnie, że tak powiem, da-, dawał nam otwierać swoje nagrody, także piętnaście tysięcy monet wydajemy na draft i lecimy z wyborem formacji. Do M W K możecie zajrzeć w linku w komentarzu, a tymczasem kapitan i będziemy sobie brali chyba Sokratesa bez wahania, generalnie dość szybko będę się starał lecieć z tymi wyborami. E, tutaj, e, myślę, że weźmiemy sobie Salaha, Messi może być w TOTY, musimy zwracać na to uwagę. Jeżeli chodzi o napadziora, to myślę, że najlepszym wyborem będzie po prostu Son, najbardziej grywalna karta, lewe skrzydło bez szału i przechodzimy już na środek pomocy. Tutaj także niestety nie ma żadnej dobrej karty, więc myślę, że wybór jest mało ważny, ale chyba weźmiemy sobie Lo Celso, Lo Celso, bo on jest z Premier League i najłatwiej będzie Argentyńczyka połączyć, przynajmniej tak mi się wydaje. Lewa obrona, jest Robertson, ale nie w tej wersji, której szukamy, więc bierzemy sobie Telesza w informie S O, tutaj także pana Van Dijk'a nie znajdujemy, znajdujemy Varana Informa, no i kolejny stoper, De Ligt, ale też nie ten. I lecimy z prawą obroną, pomijamy i jest Alexander Arnold, Arnold Team of the Year, oczywiście zabieramy Anglika i jest jeszcze Alisson na bramce, no moi drodzy. Wow, tego się nie spodziewałem, dwie karty TOTY w drafcie i to jeszcze dwa razy pod rząd. Dobra, teraz dwa słabsze wybory, ale to nieważne, jest jeszcze teraz ikonka Carlesa Puyola, pierwsza, nie druga po Sokratesie w tym drafcie, e, także też fajny miksik, dwie karty Team of the Year, dwie karty ikon. E, kolejny wybór, tutaj już bez takich fajerwerków. Weźmy sobie Dele Alliego, bo on tam pasuje nam, e, do składu na środek pomocy. Może zróbmy tak i tutaj jeszcze tak.
Okej, jako tako to wygląda. Ostatnie wybory przed nami. Kolejna ikona Overmarsa sobie wezmę, bo jeszcze nim nie grałem i bardzo dobrze pasuje do składu. Wskakuje on na lewą stronę. Puyol też niech tutaj wskoczy za Telesza, da nam trochę zgrania i naprawdę na razie wygląda to świetnie. Tutaj jeszcze Ousmane Dembele R T T F na ławkę będzie jak ulał. Kolejna karta N'Golo Kante nie, bo on może być jeszcze Toty, więc weźmy, weźmy sobie może Isco i pięć ostatnich wyborów. Czy tutaj cokolwiek jeszcze wyleci? Karim Benzema, może ze względu na przywiązanie do jego barw z mojej strony, bo jak wiecie, jestem kibicem Realu. Kolejny wybór i tutaj bez zastanowienia myślę, że powinien to być Neymar. Kolejna karta, dobra, weźmę, wezmę Romagnoliego, w sumie nie wiem czemu, zresztą mamy już prawą obronę w sumie, więc Walker byłby bez sensu. To jeszcze Cristiano dziewięć cztery i w ostatnim wyborze bez Toty jest Mane, ale nie w tej wersji, której szukaliśmy. Zabierzemy sobie Senegalczyka. E, także co, moi drodzy, ja teraz poukładam sobie tutaj tą ławkę i słyszymy się za chwilę, kiedy już skleję tą jedenastkę w całość. Ciekawe, co tutaj uda się zrobić. Fajnie było skleić pełne zgranie. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Także co, moi drodzy, póki co dziewięćdziesiąt osiem zgrania, dziewięćdziesiąt oceny, ale tutaj jeszcze Neymar wskoczy za Overmarsa. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć zgrania. Brakuje nam jednego punktu. Wszystko zależy od tego, czy będzie tutaj trener. Mam nadzieję, że draft sto dziewięćdziesiąt uda się zrobić. Jeśli tak, to będzie to mój najlepszy draft w tej Fifie i nie jestem pewien, ale mamy Brazylijczyka. Czy on to da? On to da, moi drodzy. Mamy sto zgrania i dziewięćdziesiąt oceny. Draft sto dziewięćdziesiąt, tak więc mój najlepszy drafcik, jakiego do tej pory zrobiłem. Także dajcie mi ułożyć wytyczne, ogarnąć taktykę i lecimy z pierwszym meczem. A więc, moi drodzy, sprawdźmy sobie pierwszego przeciwnika na dzisiaj. No i na pewno ma on słabszą jedenastkę od naszej. Nie, nie jest to jakaś tragedia, ale no umówmy się, wygląda ten skład gorzej. Więc miejmy nadzieję, że dam radę go pokonać. Lecimy. No nie, no nie, no ej, no panowie. Co tam się stało? Dlaczego tak łatwo i dlaczego obrońca przegrał tam pojedynek? O tutaj. Nie wiem, nie wiem jak to się dostało na głowę przeciwnika, nie wiem jak temu to wyszło, ale przegrywamy jeden zero. Niestety. Ojejku, ojejku. I czy to będzie gol po dobitce? No nie. Jak to się dzieje? Nie wiem, o co chodzi. Czy, czy ja gram tak słabo? Czy przeciwnik gra tak dobrze może, ale... No tutaj miał trochę szczęścia fakt faktem, bo, bo ta piłka mu się odbiła pod nogi, ale kurde, no niedobrze to wygląda. Come on, muszę się obudzić. I teraz jest w końcu nasza szansa. Son. Son. Son, proszę strzel gola. Nie, dlaczego tak fatalnie uderzyłeś? Neymar, jesteśmy w polu karnym. Neymar, podanie. Puyol nie trafił w piłkę. Jeszcze Aleksander Arnold, Aleksander Arnold. Arnold podrzuca do Neymara. Szczęścia trochę, Salah uderz. Jeszcze Neymar, co? Karny mamy. Jak tu w ogóle bramka nie padła, to ja nie wiem. W ogóle jest pięćdziesiąta minuta. Piąta minuta doliczonego czasu gry leci, bo dostaliśmy rożnego i od tamtego czasu przeciwnik się nie może uwolnić stąd. Mm, dobra, uderzmy Sokratesem.
I to jest gol, moi drodzy. Dobrze, że ćwiczyłem sobie w ostatnim czasie karne, bo takie coś jest po prostu nie do obrony. Także wygrywamy. Co ja gadam, przegrywamy, ale już tylko jedną bramką. Statystyki meczu są wyrównane, no kurde, przeciwnik nie gra, że tak powiem, najgorzej, jest dość dobry. No ale kurde, no zasługuję na coś więcej niż przegrana na pewno. Lo Celso, nie wiem, czy on potrafi strzelić, no strzelił, ale obok, no chyba trochę zbyt pochopna decyzja, niepotrzebne to było. No patrzcie, jak się wylewa, no. Dobrze, brawo Alisson. Mohamed Salah, Salah zwiódł Alexa Sandro, Salah, Salah podanie i niestety Ter Stegen szybszy od nóg Sona. Son do Lo Celso, no ale ci pomocnicy jacyś tacy są, nie wiem, niechętni do gry do przodu. Gdzie jest Son? Gdzie jest nasz napastnik w ogóle? Biega gdzieś z boku. Okej, jest Son, jest Son, jest w polu karnym Koreańczyk, tylko czy jest do kogo podać? Neymar i to jest gol, moi drodzy, dziewięćdziesiąta pierwsza minuta. I Neymar wyrównuje, no ale zasłużona jest ta bramka dla nas jak najbardziej. No i teraz zmiany. W końcu mogę je zrobić. Tutaj cały atak, moi drodzy, idzie w tym momencie do wymiany, bo są panowie zmęczeni. Nie będę tutaj ryzykował grania Neymarem czy kimkolwiek z tego typu graczy w środku pomocy. Po prostu wprowadzam sobie moich zawodników tam do przodu. Dembele, R T T F, Mane Inform, Ronaldo Inform. Oni mają siać spustoszenie. Son, Neymar i Salah swoje zrobili. Dziękujemy tym panom i lecimy teraz takim składem. Dobrze, Mane. Jazda, jazda. Jeszcze my będziemy mieć kontratak. Mane do Dembele, road to the final. Czyżby to miało się skończyć dla nas w wymarzony wręcz sposób? Dembele, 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 ale nie zrobił tego, co chciałem i moi drodzy, w taki oto sposób będzie dogrywka. Huh, dużo emocji w tym meczu, bardzo dużo. Mane uratował tą piłkę, Sokrates już jest zmęczony jak diabli. Yy, wrzutka na długi, tam jest Mane Inform, Mane! Czemu głową? Chciałem, żeby to uderzył wolejem, ale i tak była dobra, groźna kontra. Obronił to Ter Stegen i ostatnia akcja meczu należy, moi drodzy, do nas. My jednak wrzucimy tę piłkę, tu jest Aleksander Arnold, strzał, ale no, nie oszukujmy się, to nie mogło wpaść do siatki. Będą rzuty karne. Co za mecz, co za emocje. Zaczynamy od Cristiano Ronaldo. Ronaldo. I cyk, idealnie po okienku, na zielonym, moi drodzy. Co jak co, time finishing w karnych bardzo dobrze się sprawdza. I teraz Eriksen, gdzie on będzie strzelał? Eriksen wysadził tę piłkę. Mane? Przestrzeliłem, no to była moja wina, źle wykonany karny. Zaraz Salah zostanę na środku. Niestety gol.
Fatalny strzał z mojej strony. Leo Messi. Messi broni Alisson. Jeszcze nie wszystko stracone. Sokrates. Teraz nie będę już mierzył po okienku. Staram się zmienić stronę i to się udało. Teraz gdybyśmy obronili tego karnego, to będzie wspaniale. Verratti. Zostanę na środku. I niestety to była zła decyzja. No ale teraz Dele Alli. Staram się strzelić po prostu tak dobrze jak mogę. Ali! Na zielonym, w samo okienko i teraz wszystko się zdecyduje. Fabinho czy Alisson? Alisson i mogłem zostać na środku. Zastanawiałem się nad tym. Lo Celso, strzelmy w środek. Tak jest, wiedziałem, że przeciwnik będzie chciał się rzucić. I czy my damy radę teraz obronić? Luka Modric, idę w prawo. Naprawdę? Alex też, proszę. Żółte, nie, zepsułem to. Zepsułem to, moi drodzy. Alex Sandro zostaje na środku i bronimy! Jeszcze wszystko może się tutaj stać. Marquinhos. Marquinhos! No nie, no nogami to wyciągnął tak szczęśliwie. Umtiti! I przegrywamy. Co to był za draft? Co to był za mecz? Fajne karty, ale wynik taki sobie, nie? No cóż, moi drodzy, zakończyło się to na karnych, które były dość dużą loterią. Miałem bardzo dużo swoich okazji podczas meczu, których nie wykorzystałem. Teraz tego mega żałuję. Ostatnio tak na przemian te drafty. Wygrywam, odpadam w pierwszej rundzie. Wygrywam. Dzisiaj znowu wypadło, żebym odpadł w pierwszej rundzie. Niestety po karnych, ale po bardzo ciekawym meczu. No i też z dobrym przeciwnikiem, bo gość naprawdę ogarniał. Nie robił głupich błędów podczas podstawowego czasu gry. Tutaj pierwsza złota paczka i zobaczmy, co będzie. Mamy ładne drzwi, ale bez świecącej karty. Więc w tej paczuszce będzie tylko i wyłącznie kto? Ginczek. No i ostatnia złota paczka za ten draft, także ona niech się otwiera. Ja już będę powoli przechodził do pożegnania. Nic tutaj nie będzie nawet świecącej karty, bo mamy te najbrzydsze drzwi. Także co, moi drodzy, ja już wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dwa toty w drafcie. Nie jestem pewien, czy na moment wrzucenia tego filmu takie coś już było na polskim YouTubie. Na moment, kiedy to nagrywam, jeszcze takiego filmu nie było. Jeżeli to wrzucam, może już coś takiego się pojawiło. W każdym razie zostawiajcie łapę w górę, jeżeli chcecie więcej draftów. Subskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie robicie. A ja już wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się na razie, piąteczka i cześć!